Seks w samochodzie. Z góry chciałem zaznaczyć, że nie jestem żadnym autorytetem moralnym i Wam zostawiam decyzję, co jest rozsądne, co jest bezpieczne i co ma sens w czasie jazdy, a kiedy już trzeba zjechać na bok, no bo się zrobiło za gorąco. Faktem jest też to, że samochód tak naprawdę nie jest najlepszym miejscem do takich zabaw, do jakichś bardzo ambitnych, zaawansowanych szaleństw, no ale są rzeczy, które możemy w aucie porobić. No i pierwszą z takich spraw są pieszczoty. Trzymanie się za rączkę, trzymanie się za nóżkę, trzymanie się za biust, wpuszczanie palców we włosy, pod bluzkę, pod koszulę, ściąganie sobie bielizny, wszelkie tego typu no po prostu pieszczoty i mizianie i zabawy. I ta pierwsza rzecz, te różne właśnie takie małe pieszczoty, bardzo się mogą Wam, drogie panie, przydać. Dlaczego? Dlatego, że my mężczyźni jesteśmy świetni, jesteśmy bardzo dobrzy w skupianiu się na jednej rzeczy. Potrafimy się na czymś skoncentrować, że cały świat przestaje się liczyć. I nie mówię tutaj o sytuacji, gdzie oboje jesteście napaleni i oboje o tym myślicie, tylko mówię o sytuacji, kiedy wasz partner jest skupiony na drodze, myśli o tym, jak dotrzeć do celu, zajmuje się krzyczeniem na innych uczestników ruchu, no a wam przyszło coś mokrego do głowy. No i tu właśnie wchodzą różne pieszczoty. Dlaczego? No bo mężczyźnie może chwilę zająć wejście w ten temat, po prostu w ten nastrój i przestawienie się, a może coś byśmy też porobili z tą piękną dziewczyną, która tu obok nas siedzi. No po prostu gra wstępna, tak? No facet ma dwie głowy, musicie się obiema nimi zająć, tak? Więc nie frustrujcie się, jak facet tym pierwszą czy drugą sugestią się nie przejmie, bo się skupia na drodze, ale tak jak mówię, dotyk i sugestie i nakręcanie wcześniej czy później facet załapie i dołączy do Was w tej atmosferze. No, więc pieszczoty. Tak. Teraz tak. Jak mówiłem wcześniej, nie mi o tym decydować, ale jeżeli zaszłyście dość daleko i macie faceta w garści, no to mówię to z punktu widzenia mężczyzny, jednak przychodzi taki moment, gdzie powinnyście podjąć tę decyzję i szepnąć mężczyźnie do ucha: zjedź na bok. Jeżeli obejrzałyście filmik, który mam na samym początku kanału o robieniu facetowi dobrze, to wy jesteście w stanie poczuć, że już jest blisko i zdecydować, kiedy będzie finish. No to jest taki moment, o którym facet już może nie pomyśleć, jeżeli jest wystrzelony w kosmos. No a jednak dobrze by było dokończyć pewne sprawy na postoju. No. I tu wchodzi kolejne zagadnienie, kolejny temat.
Jest parę rzeczy, które się w aucie mogą bardzo przydać do takich spraw. Typu jakieś chusteczki, typu jakieś gumki. Teraz. Dużo facetów potrafi się oburzyć, że laska im śmieci w samochodzie. Że tu zostawi jakąś paczkę chusteczek, tu zostawi gumkę do włosów. Powiem Wam, jak to rozwiązać. Bo facet nie ma nic przeciwko, że kobieta chce zostawić kawałek siebie w jego aucie, tylko faceci generalnie nie lubią bałaganu. I facet chce złapać długopis, a musi się przegrzebywać przez te wszystkie gumki do włosów. Większość facetów się nawet ucieszy i się poczuje bardzo miło, jeżeli zaproponujecie: hej kochanie, czy mogę u Ciebie w aucie mieć taką małą kosmetyczkę, taką małą saszetkę? I po pierwsze, wszystko macie w jednym miejscu. Po drugie, facet się nie złości, że ma bałagan. Po trzecie, ma kawałek was u siebie w aucie. A Wy macie pod ręką kilka przydatnych rzeczy, no właśnie na takie okazje. No przede wszystkim mokre chusteczki, suche chusteczki, parę gumek. Nawet można kupić takie małe żele intymne. To też bardzo pomaga w różnych sytuacjach. No to miniaturowa wersja tego, co się używa w łóżku. Jakiś mały pałczyk, mała kosmetyczka u waszego faceta w aucie. Z przydatnymi rzeczami, z których on też pewnie nieraz korzysta, jakieś mokre chusteczki, jak nabrudzi w aucie. No, więc pierwsza rzecz. Pieszczoty, dotykanie, zabawy. Aczkolwiek z finiszem gorąco polecam i namawiam do jednak zjechania na bok. I bardzo przydatna rzecz, mieć taki mały przybornik właśnie z takimi rzeczami intymnymi. Nawet jakaś wasza zapasowa wkładka dla was, czy tampon, wazelinka, takie rzeczy. To dużo miejsca nie zajmuje, a facet się nie będzie złościł, że mu robicie bałagan, a wy macie wszystko pod ręką. Dobra. Druga rzecz, którą możemy porobić w aucie. Tylko tutaj zdradzę wam mały, znaczy duży facetowy sekret, bo tą rzeczą można faceta w sobie troszkę rozbujać. To już jest włożenie facetowi pod pancerz, aczkolwiek jest bardzo przyjemne. Więc druga rzecz, którą możemy w aucie zrobić. No i następna rzecz, którą możemy zrobić w aucie. Możemy się poprzytulać. Jest dobry sposób i jest zły sposób. Zły sposób to są próby wskoczenia kierowcy na kolana, próby kładzenia się na jego głowy na jego nogach i generalnie przeszkadzania mu w kierowaniu pojazdem. Właściwym sposobem jest wskoczenie na tylne siedzenie. Skąd możemy kierowcy zrobić masaż, skąd możemy się do kierowcy poprzytulać i możemy być bardzo blisko, nie przeszkadzając mu w prowadzeniu pojazdu. W większości aut tak naprawdę tu jest taki guzik, po naciśnięciu którego możemy całkiem wyjąć i pozbyć się zagłówka. No akurat tu się nie da.
Ale to jest najlepszy sposób na przytulanie, bo wtedy możemy się podzielić z naszym kierowcą naszym zapachem, naszym ciepłem ciała i naszym dotykiem. No, a tak jak mówiłem, to już jest bardzo miła rzecz, bardzo intymna. Zwłaszcza jeżeli poszaleliśmy wcześniejszymi pieszczotami i teraz już jedziemy troszeczkę uspokojeni. Więc tak, druga rzecz, którą możemy robić w aucie, to się poprzytulać. No dobra, ale co z seksem? Z seksem. No niestety auto nie jest za wygodnym miejscem do jakichś wielkich szaleństw. To jest Touareg, jeden z największych SUV-ów, jaki jest, a no, że tak powiem, ja tu niewiele mogę zrobić, jakbym chciał. Jeżeli jeszcze się trafi drobna partnerka, która nie ma nic przeciwko odwaleniu większości roboty, no bo ja tu się nie bardzo mogę ruszyć, jeszcze może coś z tego wyjść, ale o wiele lepiej jest zacząć w aucie i skończyć na zewnątrz, używając auta jako rekwizytu i jako tak naprawdę podpórki, niż w decydującym momencie nagle po prostu zepsuć cały klimat, atmosferę, martwiąc się, że tu mnie złapał skurcz, tu już udami nie wyrabiam, tu jest niewygodnie. Seks w aucie nie jest taki bardzo gorący jakiś wewnątrz, nie jest najlepszym rozwiązaniem. Pieszczoty, przytulanie i początek tak, no ale finish są inne sposoby, o których zaraz. Seks za pomocą auta. No, jest to bryła, na której możemy zrobić różne wygibasy. Czy przodem, czy tyłem, no nie będę Was uczył, jak się wypiąć do faceta. Natomiast jest kilka rzeczy, o których warto pamiętać, na które warto zwrócić uwagę. Czy auto jest czyste? No, czy nie pobrudzicie sobie swojej ulubionej kiecuni? Panowie, jest to jeden z powodów, dla których warto często auto myć, bo kobiety no, często fantazjują i sobie myślą i wyobrażają, czy na przykład na tej masce mogłabym się położyć, tak? Kolejna rzecz, drogie panie, auta już nie są robione tak, jak kiedyś były robione. Wszelkie blachy są troszkę słabsze i cieńsze z powodu różnych norm. I na przykład taka maska, czy takie nadkole są dość elastyczne i miękkie, więc no miejcie na uwadze, że to jest coś ważnego dla faceta, no żeby nie zrobić nieprzyjemnego i drogiego w naprawie wgniecenia na masce, jak ktoś po prostu za dynamicznie wskoczy, bo myśli, że jest zabawny. Więc no miejcie na uwadze, że no można popsuć auto, jak się z nim nieostrożnie obejdziemy, no bo te blachy są dość miękkie. No. A, i jeszcze jedna rzecz. Drogie panie, zwróćcie uwagę, czy na przykład o tam przy lusterku na podszybiu, Wasz partner nie ma kamerki. Coraz więcej aut się teraz wyposaża w wideorejestratory, czyli kamerę, która po prostu 24 godziny na dobę kręci to, co się dzieje przed autem, no żeby w razie wypadku mieć jakiś dowód. No ale też pomyślcie, czy to nie posłuży do nakręcenia jakiejś fajnej akcji na masce auta. Po pierwsze, żebyście ewentualnie mogli go poprosić, czy możesz to wyłączyć, zanim poszalejemy. No chyba że chcecie mieć fajną pamiątkę z jakiejś szalonej akcji gdzieś w lesie, nie? Jedna rzecz, na którą można zwrócić uwagę. Z mojego doświadczenia jedna z wygodniejszych rzeczy, do której możemy, jak możemy wykorzystać auto, to jest tylne siedzenie. Jest wygodnie, jest ciepło i jest dużo miejsca dla obu stron. Więc tak, no. Tak wygląda temat zabawy w aucie. No parę rzeczy, których można pamiętać. Najważniejsze to, żeby mieć świadomość, że no, są rzeczy, których w aucie nie porobimy. Są rzeczy, których w aucie nie porobimy. Możemy to traktować jako utrudnienie i popsucie zabawy i coś frustrującego. Albo możemy do tego podejść jako coś, co nam tą zabawę urozmaici, bo wiesz co, poczekaj jeszcze, bo no, nie mamy gdzie zjechać, powoli. Albo no wiesz co, nie możemy tego zrobić, ale słuchaj, słuchaj, może masz ochotę na coś takiego. Więc no, po prostu trzeba podejść do tematu realistycznie, ale nie idealistycznie. No. Mam nadzieję, że pomogłem paroma wskazówkami.